Postawił swoje warunki, ja szedłem do tyłu, punktowałem lewą ręką, trzymałem no, dystans, no, trafił mnie kilka razy, nawet raz.
Ale myślę, pierwsze dwie rundy były naprawdę bardzo, bardzo
Tak, pierwsza, pierwsza runda była zdecydowanie tutaj dla Ludwika. Dwie następne bardziej remisowe, wymiana, większa wymiana ciosów, nietrzymanie dystansu, skracanie i, i, utrata, i utrata właśnie sił tutaj.
trata naprawdę.
I to było właśnie niepotrzebne, to były takie jedyne błędy, co Ludwik wchodził, że się z nim zaczął bić. Pierwsza runda była idealna, dystan-, dystans trzymany cały czas, celne ciosy.
No, są, są różne właśnie, yy, każdy inaczej mówi, jedni mówią, że wygrałem, jedni, że przegrałem, ja, jest, ja jestem zadowolony.
Nie, zwycięzców się nie sądzi, Michał. Dla, dlatego ci mówię, że walka naprawdę bardzo wyrównana i tutaj powiedzmy te dwie rundy, które były twoje na sto procent.
Tak. Ta pierwsza runda przede wszystkim przeważyła. Tam były trzy punkty już różnicy, tak jak tu właśnie mieliśmy ostrzeżenie dla przeciwnika. Też kolejny dane
Marko, a ty na pewno też się bardzo zdenerwowałeś.
Jak przed każdą walką naszego zawodnika. Jest mistrzem Polski, zostaje tylko świętować.
I o czym dzisiaj świętujecie?
Oczywiście.
W której dyskotece?
Grill, grill z rodziną, grill z rodziną.
To się jeszcze okaże.
I...
Z rodziną, fajnie. Wszystkiego dobrego, powodzenia i sukcesu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Waga dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Spotykają się w niej Wierzbicki Paweł, Boxing Sokółka, narożnik czerwony i Tołkaczewski Patryk, ring wolny Toruń, narożnik niebieski. No, są to zawodnicy naprawdę obdarzeni bardzo mocnym uderzeniem. Zarówno Wierzbicki, jak i Tołkaczewski tutaj szli przez eliminację, ćwierćfinały, półfinały jak burza. Szczególnie tutaj Tołkaczewski w pierwszym pojedynku z Danielem Soczyńskim z drugiego liceum ogólnokształcącego Chełm. R S C pierwsza runda. W drugim pojedynku z Michałem Kolakiem. R S C druga runda i również w półfinale z Danielem Królem z Olimpu Szczecin. R S C druga runda, tak że tutaj Tołkaczewski siał postrach na ringu w Lesznie. Wierzbicki również nieułomek i w pierwszym pojedynku jednogłośnie zwyciężył na punkty Martina Goczala z Naprzodu Lipiny, w drugiej siedemnaście do czterech Macieja Szczęśniaka z Rasza Kielce i w trzecim pojedynku zwycięża Sebastiana Hładuna z Energetyki Lubin, R S C, runda trzecia. Po pierwszej rundzie Tołkaczewski prowadzi jednym punktem i myślę tutaj, że to jeszcze nie wszystko, o czym marzyli ci dwaj naprawdę bardzo dynamiczni i dobrzy zawodnicy.
Spokojnie. Musiałem trochę ochłonąć po tych całych emocjach. I po raz kolejny powtarzam, że nie wszyscy grzeczni chłopcy są w Lesznie. Jest kilku naprawdę chłopaków z charakterem, a te dwie walki, sześćdziesiąt dziewięć kilo i siedemdziesiąt pięć, byłyby ozdobą każdych mistrzostw w kraju na całym świecie.
No szczególnie tutaj ta siedemdziesiąt pięć, na pewno sama atmosfera tego pojedynku była bardzo, bardzo taka podniosła od pierwszej oczywiście i, i w ringu nakręcało, sytuację w ringu nakręcały powiedzmy publikę i tutaj, tutaj no to jaka atmosfera fajna może być na boksie po prostu i doping, walka, to co elektryzuje publikę i to co no, daje y, zadowolenie kibiców, jeżeli nawet jeszcze ich pupil zwycięża.
Od pierwszej do ostatniej sekundy zawzięte. No oczywiście. A ja mam o tyle satysfakcję, że to, co przewidziałem na samym początku w Łodziu, że waga sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć jest tymi dominującymi kategoriami u nas i, i to pokazali ci chłopcy, a, a czwórka na podium w wadze średniej to marzenie każdego trenera, naprawdę jest.
Sprawdziło. No widzę, uśmiecha ci się buzia.
Nie, nie, bo, bo mówimy, że z naszym boksem źle, że to co mówiłem na początku, że były tam te ci grzeczni chłopcy i przychodzi moment, że pokazują wolę walki, ambicje i wyszkolenie techniczne.
<laughs>
To nie były jakieś tam przypadkowe ciosy, to naprawdę było wszystko przemyślane.
Nie bijatyka, tak, dokładnie.
Ostrowski wygrał przez lepszą ostrożność, rozważność, więcej widział. Ambicja Białasa troszeczkę tu jakby było za mało. A finał walki wagi średniej, waga półciężka też Goleniowski z Bartosiewiczem też była zawzięta. Ta walka kategoria ciężka.
Tutaj właśnie chciałem zwrócić uwagę na tą walkę.
To
E, powiedzmy, Tołkaczewski idzie jak burza, a niemniej jednak Wierzbicki też nie ułomek. I, i troszkę tutaj myślę, że Tołkaczewski czuje się zaskoczony postawą Wierzbickiego.
e, tu trzeba...
Przyjmuje walkę i wychodzi z niej nawet zwycięsko.
Tak, Włodziu, ale musisz wiedzieć jedno. Patryk miał lekką przerwę spowodowaną chorobę i on wraca. E, Wierzbicki, Wierzbicki jest cały czas w treningu, bo i bo boksował w meczu Polska-Włochy, gdzie mi zrobił wynik, bo wychodziliśmy z dwa dziesięć na dwanaście dziesięć i Wierzbicki poszedł w super ciężkiej wagi, pokonał bardzo dobrego Włocha. Wierzbicki boksował na turnieju Pozniaka, gdzie w półfinale dwanaście dziewięć przegrał z bardzo dobrym zawodnikiem z Rosji, który jest cały czas jest, jest na chodzie pod gazem i cały czas jest coraz lepszy, a nie coraz słabszy, nie?
Pod gazem.
Widać, że te wszystkie starty nie męczą go, a bardziej bawią i tu jest powiedzmy żadna niespodzianka, tylko widać te obycie ringowe, nie? W ostatnim czasie.
Ale, ale tutaj, tak, tutaj widać tą wyższość techniczną Wierzbickiego. Umie przepuścić atak, zadać cios prosty. Tołkaczewski no, zbyt wierzy swojej sile troszeczkę tutaj.
Tołkaczewski to aktualny mistrz Polski wagi półciężkiej i jemu jakby bardziej zależy i te błędy nie są spowodowane wyszkoleniem, ale nad ambicją, nie?
Dokładnie tak.
I, ale, ale to może cieszyć wspaniały lewy prosty Wierzbickiego, ale może to cieszyć, że sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt jeden ci chłopcy naprawdę pokazują wolę walki, chęć i...
No ja, ja tutaj podkreślam super podejście Bartoszewicza do, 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 do walki.
No oczywiście.
Chłopak o rok młodszy od swojego rywala, ale widać było tą właśnie złość sportową w trzeciej rundzie, bo w drugiej rundzie to jakby Bartoszewicz przygasnął, ale obudził się w trzeciej rundzie i poszedł, jak to się mówi, wa-bank i, i tutaj Goleniewski
Tak. To, czego brakowało do półfinałów, tej złości, ambicji, dzisiaj to nasi zawodnicy nadrabiają z nawiązką.
jest, jest.
Wyru- nie, nie, naprawdę.
Jest to, o czym marzysz.
Oczywiście, oczywiście. W każdej kategorii mieć tych dwóch, trzech zawodników, którzy rywalizują o tą palmę pierwszeństwa. A jak podkreśla Bangkok, piękne miasto. Każdy tam chce być. Ja nie, nie ukrywam, <laughs> nie ukrywam, że ja też, ale nie na wycieczkę, tylko po medale.
Piękne przeloty. Dokładnie, dokładnie tak, że ładny sierpowy Tołkaczewskiego.
Ale teraz nie wykorzystał momentu.
Nie wyko- tak.
Nie wykorzystał momentu.
Taki pociągnięty z biodra, naprawdę coś, coś fajnego.
Tego jeszcze, tego, tego brakuje.
Tutaj troszeczkę prawą rękę Wierzbicki opuścił i właśnie tam znalazł miejsce Tołkaczewski i szarpnął tą swoją siłą. No powiem Ci, Zbyszku, szczerze, że, że naprawdę jest nad, nad czym pracować. I jest czym pracować i cieszy taka praca na pewno, bo, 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 bo tutaj no, są, są te rodzynki takie, które się wybiera z ciasta i, i można je ewentualnie naprawdę ze smakiem skonsumować.
Tak. Jak, jak najbardziej. Tak. Eee, w przerwie, w przerwie, jak sobie musiałem odpocząć, podszedł do mnie młody, młody trener Nowak i powiedział: panie trenerze, smutny ten wywiad pierwszy, nie ma zawodników. Bo mówię, a z czego się miałem cieszyć, nie? Dzisiaj jak obejrzy tą relację, to, to jest powód do tego.
Zmieni zdanie.
Nie, powie, że ten wywiad już był dobry.
<laughs>
Ten już był.
A my przechodzimy za chwileczkę do dekoracji w wadze osiemdziesiąt jeden kilogramów. Medale brązowe Surowiec Błażej, Krzoostrowiec, Trybuch Mateusz, czempion Nowy Dwór Mazowiecki, medal srebrny, Krystian Bartoszewicz, Skorpion Szczecin i medal złoty Goleniewski Jakub, Gwardia Wrocław. Za chwileczkę, ale to jeszcze ogłoszenie werdyktu. Sędzia Ariel Środa.
Zwycięstwo Wierzbickiego Pawła, Boxing Sokółka. Naprawdę, powiedzmy sobie szczerze, dobry duet.
Bardzo dobry duet.
To, to na pewno na pewno.